Witaj. No dobra, to w dzisiejszym odcineczku opowiem wam o bardzo charakterystycznej grupie społecznej, z którą zapewne każdy z was ma codziennie do czynienia. Opowiem wam o ludziach, których wzrok potrafi dostrzec każdy ruch wszystkich sąsiadów, a ich potężne kopyta dają im plus 50 km na godzinę przy starcie z przystanku autobusowego. No dobra, to bez zbędnych ceregieli przedstawiam wam No to
Mochery.
Zaczynamy!
tylko ej, łapkę w górę, no bo YouTube nam ucina zasięgi i tak w ogóle to sprawdźcie, czy macie odpalone powiadomienia o naszym kanale.
Moher.
A właściwie Homo sapiens,
Emeritus Zusus Moherus.
niekiedy zwana bajczarą, babcią, babulinką lub pisowcem, to najpotężniejsza istota w całym wszechświecie. Do samoistnego narodzenia się bajczary dochodzi, kiedy skumulowane cząsteczki danych na tacę staroświeckie poglądy od bólu łączą się w organizmie starszego człowieka, który w celu inicjacji transformacji wygłasza specjalną inkantację przed ołtarzykiem prezesa Kaczyńskiego, po czym dzwoni po bagiety, bo studenci z góry robią imprezę.
Pieniędzy. Dupy.
Jej wszechpotężne ciało składa się z półautomatycznie wyciąganego kryształowego uzębienia mocy, dzięki któremu może zatruć wodę w szklance, a także moherowego bereciku zagłady, który dzięki swojej potrafi zbierać i gromadzić w ciele nieskończone ilości energii wieloświata, magicznej laski poganiania gałganów, z której jak w critical hita to nie ma co zbierać z nieokrzasanego młokosa, komórki z zapisanym czarem uspokojenia hałasów pod szyfrem 997 oraz niezwykle wkurzającego tonu głosu i mózgowego.
Antence. Mohera.
Moher posiada również wiele specjalnych umiejętności, które pomagają mu przeżyć w chaotycznym społeczeństwie. Są to m.in. takie skille jak moc wpierania się w kolejkę bez pytania, dzika szarża barbarzyńcy z gór Arreat w czasie gonitwy po miejsce autobusowe bądź tramwajowe, ulgi dla emerytów oraz specjalna umiejętność oglądania TVN-u i TVP przez 16 godzin dziennie. Niektóre mohery posiadają również wyjątkowy skill, tak zwany sokoli wzrok, dzięki czemu mogą robić jako 24-godzinny monitoring całego osiedla, choć to akurat czasami jest przydatne, jak ktoś wam na przykład w samochód na parkingu przed blokiem. No dobra, a tak na poważnie to należy mieć szacunek do starszych ludzi itd. itp., jednak ja uważam, że samo posiadanie starego rozkładającego się nie zobowiązuje mnie do okazywania szacunku takiej osobie.
Dupska.
Szczególnie jak taki moher jedyne co robi to wkurza. Ostatnio siedziałem w pociągu i dwie takie moherzyce rozmawiały i tutaj cytuję.
A czy wiesz, Kryśka, że Grażynka to mówi, że ona to nie wierzy w te całe modlitwy i ich moc?
Na co druga odpowiada.
No, z takimi ludźmi to nawet nie warto utrzymywać kontaktu.
Takie właśnie zaściankowe myślenie ciągnie społeczeństwo w dół, tym bardziej, że ludzi o takich poglądach jest bardzo wiele, no bo polskie społeczeństwo jest dość starym. I to jest sedno problemu z moherami. Nie, że mi się wpierają na miejsce w tramwaju, ale że utrzymują w Polsce wysoki procent ludzi o bardzo niedanym myśleniu. Oczywiście to nie tyczy się wszystkich starszych osób, ale przez takich moherków nie mamy w Polsce na przykład legalnego marihuany. Przez takich ludzi trudno o nagłą zmianę, no bo trzeba czekać, aż całe pokolenie się wymieni. No ale nic, przynajmniej firmy produkujące pieluchy mają lepsze zyski.
Pomyliłeś
Siemaneczko wszystkim! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o bardzo interesującej oraz niezwykle licznej grupie społecznej, która z alkoholem nie rozstaje się nawet przez sen. Panie i panowie, ludzie i ludziska, drodzy koneserzy Amareny, Perły Miodowej oraz Vipa z Biedry. Z wielką dumą przedstawiam wam potężnych magów, uśpionych Gandalfów, mistrzów szkoły przetrwania, wielkich i prastarych mędrców, którzy znają życie ulicy lepiej niż Rychu Peja, mówiąc krótko, no to
Meneli. Pijemy.
Napił, że stopił się nieco.
Mietek ciągle chlał, choćby trzeźwieć chciał. Bóle brzucha miał, więc do klopa gnał i to późna.
Menel.
a właściwie Homo pijakus
Żule, żule mi.
Mesję, Moczy mordus.
Bejus śmierdziu spod pachus.
Brodatus to elitarna grupa wszechpotężnych magów na 80. levelu, którzy pod osłoną nocy walczą z mitycznymi istotami zagrażającymi mieszkańcom miast oraz wsi. By następnie po ciężkim boju uzupełnić punkty many za pomocą napojów alkoholowych dostępnych w punktach mocy, potocznie zwanych sklepami monopolowymi. Rozpoznać ich można po charakterystycznych, obdartych oraz na cały autobus starożytnych szatach, a także po wielkich brodach, w których najstarsi i najbardziej doświadczeni magowie hodują sobie armię pcheł, a niekiedy młodych chomików bojowych.
Wypijających.
Każdy z cierpi niestety na tak zwaną chorobę wyczerpanej many, która objawia się roztrzęsionymi rękami oraz wymiotami.
Meneli.
Z drugiej strony, po uzupełnieniu energii magicznej arkany specjalnymi potionami, nadmiar energii powoduje pewne dysfunkcje w mowie oraz poruszaniu się. Co ciekawe, dzielą się na gigantyczne rody bądź klany, dzięki czemu wyróżnić możemy kilka rodzin.
Żule. Żuli.
Są to żule spod Biedronki, czyli jeden z najpotężniejszych rodów, który posiada nieograniczony dostęp do taniego źródła surowca magicznego. Peje spod Lewiatana, magowie spod imienia potężnego morskiego stworzenia, dzięki dość bogatym okolicom, gdzie znajdują się ich bazy, są w posiadaniu potężnej fortuny, na co składają się tony puszek po piwach oraz napojach słodzonych.
Że każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy normalnie.
Menele spod Lidla jest to grupa, której delikatny język po pewnym czasie został zorientowany głównie na trunki pochodzenia niemieckiego.
Menele.
Spod Lidla posiadają również dostęp do dość tanich słodyczy. Żule spod Żabki dzięki swoim umiejętnościom kupowania alkoholu nieletnim w dobry dzień potrafią zebrać dość pokaźną sumę napiwków.
Change. Ah, I don't have any change. Change? Change. Spare some change. Change. Ah!
Jest jeszcze jedna grupa, tak zwane lumpy wyklęte, które zostały wyrzucone ze swych grup przez podpadnięcie wieśkowi spod klatki. Błąkają się oni niczym jeźdźcy apokalipsy wokół całodobowych punktów mocy i niestety nie ma dla nich już żadnego ratunku, a ich dusze są potępione na wieczność.
Co ciekawe, anatomia ciała żula jest nieco inna niż normalnego człowieka. Pewnego razu zasłyszałem pewien dialog takich dwóch magów, w którym jeden z nich przyznał się, że nie ma już wątroby. Czyżby stracili ją w wypadku? A może duża ilość magicznych mikstur powoduje mutację wśród magów? Co jeśli wytworzy się nowa klasa maga? Wiedźmin. Tego niestety nie wiemy. Kto ty jesteś? Pijak mały. Jaki znak twój? Trzy browary. Takim oto hasłem pod osłoną nocy witają się żule przed wyprawą na magiczne smoki. I tą ciekawostką żegnam się z wami na dzisiaj. Dajcie łapkę w górę, suba i oczywiście czekajcie na więcej. Pozdrawiam. Słuchajcie, chciałbym wam opowiedzieć pewną historię, bajkę, opowiastkę z życia. W każdym razie, siedzę sobie na randce, wiadomo, pięciogwiazdkowa restauracja, w końcu co ja się będę zarabiam z YouTube'a.
50 groszy.
Więc jeżeli mapą à la Françoise le pour frutti de Loire
Zamówiłem sobie domieszką, że a postanowiła omlet.
Encja być
No wiecie, zjedliśmy, siedzimy sobie, fajna atmosfera, no ale przyszło w końcu do zapłaty rachuneczku. No i wiecie, jak to jest.
Zajebiście.
Jak człowiek biały ser, szczególnie w omlecie, to ciśnie go I tak siedzimy, kelner podchodzi, podaje rachunek,
sraka ciężka.
50 groszy.
a tu laska nagle wstaje i krzyczy,
Puszczam bąka!
I za takiego
Bąka!
ale takie, że w drzwiach futryny.
ultra pierda.
Kelnerowi muszkę na drugą stronę, a jakiemuś 10-kilogramowego indyka kaszkiet wycięło w Mi odpalił się alarm w moim Lamborghini za...
Grubasowi wpier... dupsko.
50 groszy.
No powiem wam, że przypał z taką laską gdzieś wyjść, no ale potem się okazało, że ta laska miała tak naprawdę na imię Więc spoczko, poszliśmy na piwko i zostaliśmy dobrymi kumplami.
Stefan.
To tyle na dzisiaj tej historii. A i oczywiście lekcja na dziś. Długość przetrzymywania pierda w dupsku jest wprost proporcjonalna do sumy kwadratu smrodu z dupy po ciężkiej srace. Siemaneczko, cześć.